Dziś pokażę Ci, jak możesz usunąć linki ze swojego profilu na Instagramie w mniej niż minutę. To bardzo proste, ale najpierw, jeśli chcesz dalej uczyć się obsługi swojego urządzenia mobilnego, zajrzyj do opisu tego filmu. Jak wiesz, Instagram pozwala nam dodać w biografii lub w opisie profilu link, na przykład do naszej strony internetowej, konta na Twitterze czy kanału YouTube. Jeśli chcemy taki link usunąć, robimy to w następujący sposób. Przechodzimy do naszego profilu, a następnie klikamy Edytuj profil. Jak widzisz, tuż pod biografią pojawiają się linki i w tym momencie mam dodany jeden. Klikamy na niego, a następnie wybieramy link, który mamy ustawiony, w tym przypadku przykładowy link marka.com. Klikamy na niego i wybieramy opcję Usuń link. Potwierdzamy, poczekamy chwilę, aż się załaduje i gotowe, link został usunięty. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ zostawienie lajka i subskrypcję. Do zobaczenia. Dzięki.